Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejne nagranie na kanale Dom i Drewno i dzisiaj zajmiemy się procesem powstawania pewnej obudowy. Generalnie oczywiście nie ma to znaczenia, na co ta obudowa będzie, ten stand, ta podstawa, ale myślę, że tutaj chcę Wam jakby to pokazać właśnie tą ścieżkę, którą ja przechodzę od projektu na kartce. Może znajdę jeszcze taki szybki szkic na jakimś tablecie, a następnie pokażę Wam, jak już to będę wykonywał w, w trójwymiarze. Ale dla ciekawych, urządzenie, do którego to będzie służyło, jest to YoloBox Pro, czyli taki mini komputer z tabletem włącznie, który służy do tworzenia transmisji na żywo. Jest to taki mikser, można powiedzieć. No i teraz tutaj zobaczmy sobie, jak on wygląda. E, tutaj chyba nie ma, ale dobrze, tu, o, tutaj jest, czyli ma z jednej strony bardzo dużo wyjść i wejść, są jego wymiary dwieście osiemnaście, sto dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem i to jest nam potrzebne, aby rozpocząć pracę. Oczywiście w głowie miałem już jakiś pomysł. Przeniosłem to do SketchUpa, czyli tutaj mamy ten prostokąt, który właśnie ma te wymiary, o których tam była mowa. Cyk, cyk, cyk i tak dalej, i tak dalej. I pierwszą rzeczą, którą oczywiście wydaje mi się, że w, we wszelkich takich urządzeniach warto zrobić, to nie będziemy pracować tym na płasko. Czy może nie będziemy, ale generalnie patrząc na wszystkie tablety, czy nawet jak macie telefon na jakimś standzie, to raczej nie są to urządzenia, które leżą tak jak tutaj na płasko, tylko zmieniamy kąt nachylenia. Również wtedy po prostu widzimy lepiej to, co się dzieje na tym ekranie. Więc tutaj pomyślałem, że te trzydzieści stopni to będzie takie optymum, ale z opcją, żeby można było to ustawić na przykład na sześćdziesiąt stopni. Czy się tak to da zrobić? No myślę, że bez problemu, bo zobaczcie, że w tym momencie, kiedy zaczniemy sobie rysować tutaj powiedzmy tą podstawę, a tutaj tylko nam nie będzie snapować, czyli to jest powiedzmy ta nasza podstawa, to kiedy postawimy to podstawa, kiedy postawimy to w drugą stronę, no to automatycznie robi nam się sześćdziesiąt stopni, prawda? I to jest taki mój punkt wyjścia do całej tej pracy. Kolejną rzeczą, na którą tutaj warto zwrócić uwagę, to ilość tych portów, tych wszystkich wejść. Z przodu mamy trzy, z tyłu mamy prawie cały ten panel, z boku nie mamy nic. Więc teoretycznie możemy mocować to z boku. Opcja druga, no chyba nie ma opcji drugiej. No są narożniki jeszcze, nie? E, takie, no nie za bardzo nachodzące na tą tylną ściankę. Więc pomyślałem sobie, że jeśli zrobimy e, tylko podpory tutaj z przodu, czyli jeśli tutaj od dołu pojawi mi się jakakolwiek, jakikolwiek taki zderzak, coś takiego, co nie pozwoli temu wypaść, to już to wystarczy. To samo mogę dać wtedy z drugiej strony i już mam ograniczony ruch prawo-lewo, nie? No oczywiście tutaj nie może być to za długie, bo, bo będzie właziło na porty. Ale to nie musi być tutaj długie, bo to ma tylko służyć takiemu zaparciu tego elementu. I zostanie kwestia tutaj złapania tego wyświetlacza. Więc tutaj wydaje mi się, że to chyba najprościej będzie zrobić na przykład, zobaczcie, nie wiem ile tam, z pięć milimetrów. Tutaj sobie damy na przykład powiedzmy czterdzieści, tutaj czterdzieści, żeby było symetrycznie. I rysujemy sobie coś, co będzie przyciskało nasz ekran od góry. Nawet nie ekran, bo tam jest taka ramka jeszcze. Sam wyświetlacz jest troszeczkę głębiej. I, i to było faktycznie miejsce, od którego zacząłem pracę. Dobra, to wywalę i już Wam pokażę krok kolejny, który powstał. To wywalamy, wywalamy. Hidden Objects, Unhide. I zobaczcie. Czyli mamy podparcie od przodu, podparcie od tyłu, podparcie od spodu i taki powiedzmy klips, który trzyma ten ekran od góry.
Jak sobie to odsuniemy, to tak to wygląda. I teraz kolejną rzeczą można pomyśleć od razu o tym, że chcę to zrobić drukowane, tak? <clears throat> I teraz w druku przyrostowym trzeba pamiętać zawsze o tym, że no jakoś to trzeba drukować w jakiejś, w jakiejś orientacji, więc tutaj zrobimy to oczywiście na płasko. I teraz zobaczmy, co się dzieje. Tutaj jedynie ten element tutaj i w tym miejscu, czyli tu i tu, nie ma podpór. Czyli no jest to takie słabe miejsce do druku, ale zawsze można pokombinować i na przykład zrobić tak. Tak, czyli sobie przesuniemy to, nie wiem ile, dziesięć milimetrów do góry i już mamy kąt, który bez problemu drukarka sobie poradzi bez drukowania podpór. Będzie to element jakby dobrze, poprawnie wydrukowany. I to jest, słuchajcie, początek. Początek, który mm, powstał w mojej głowie. Otworzymy sobie tutaj obiekty. Dobra, no pokażę Wam po kolei. Zacząłem to odchudzać lekko, no bo oczywiście po co drukować lity środek, jak on nic nie daje. Wystarczy zrobić jakieś podpory, jakieś zastrzały, które tutaj jakieś takie dziwne, krzywe one wyszły, ale rozumiecie sens. Tak samo to miejsce tutaj. Nie ma potrzeby drukowania tego w całości. Może na przykład pokombinować i żeby, nie wiem, na przykład wzmocnić to, można, e, nie wiem, dać na przykład coś takiego. Chodzi tylko o sam fakt, że macie jakąś funkcję, którą spełnić ma dana, dana część, a później ją odchudzacie, a następnie wzmacniacie, żeby fizycznie była wytrzymała. Dobra, tutaj jeszcze powstały takie obłe kształty, ponieważ ta obudowa, o właśnie, jak widzicie, ma takie wcięcie, więc pomyślałem sobie, że spróbuję się lekko chociaż dopasować, żeby nie była tam taka dziura i coś koło pięciu milimetrów to ma, więc yy, tak bym to zrobił. I kolejna rzecz to na pewno te obłe tutaj kształty u góry, ponieważ nawet przesuwanie palca po tym elemencie nie będzie, ta, ta nasza ręka się na tym haczyła. E, również tutaj warto byłoby to zaokrąglić.
A czy coś jeszcze? Zobaczymy. Jedziemy dalej w takim razie. Trzeci element, no to już bardziej zaawansowany. Powstały również łączniki, bo trzeba to jakoś spiąć, żeby trzymały się te elementy razem. I pomyślałem sobie, że nie będę tutaj wykorzystywał żadnych innych technologii, w sensie widziałem tak, taki stand właśnie z aluminiowym profilem, bo po co? Nie ma sensu, wystarczy to wydrukować. I znalazłem również w necie wymiary cold shoe, czyli tej zimnej stopki w aparacie, czyli tego systemu montażu wszelkich akcesoriów fotograficznych, więc pach, władowałem tego tutaj pięć sztuk. Będzie tutaj można podłączyć trzy mocowania na przykład do, do portów, do, do, do przewodów, czy też jakieś transmitery, czy jakieś oświetlenie, cokolwiek będziecie chcieli, będzie można tutaj podczepić. No i oczywiście robimy to z dwóch stron, no bo raz ten stand ma być w, powiedzmy w tej orientacji trzydzieści stopni, tak jak teraz, a jeśli ktoś będzie chciał, to sześćdziesiąt, więc wtedy również te łączniki ma z drugiej strony. No i oczywiście to jest jeszcze wszystko do poprawki. Jedziemy dalej. Czwórka. Tutaj już widzicie prawie, prawie, że gotowe, nie? Zmienione są tutaj te łączniki, <clears throat> żeby można było to chwycić na śruby, czyli łeb, śruby z tej strony, jedziemy tutaj. Można byłoby też jeszcze pokombinować, słuchajcie, tylko tak, teraz tutaj ta ścianka ma pięć milimetrów. pięć milimetrów. Tak myślę po prostu, czy to będzie na tyle wytrzymałe, bo można byłoby tutaj zrobić oczywiście ile, no na przykład z milimetr i utopić to troszeczkę. Zostanie nam powiedzmy dwa, trzy milimetry tutaj. Może starczy. No i wtedy wiecie, również utopicie łby śrub. Myślę, że powinno to wystarczyć, bo jeśli tutaj obrysów będzie na przykład ze trzy, to to miejsce będzie na tyle mocne, że spokojnie wystarczy, żeby chwycić ten element tutaj z tyłu. No to dobry, dobry motyw, więc tak też to zrobię. Czy coś jeszcze tutaj powstało? Tutaj zostało zaokrąglone w ten sposób.
Czyli troszeczkę zmieniony kształt. I wydaje mi się, że tutaj również troszeczkę to odchudziłem. Tak, jest trzy milimetry zamiast pięciu, bo nie ma potrzeby aż dawać tam pięć milimetrów, to spokojnie wystarczy. No i zobaczmy ostatnie, piątka, czy coś tu jeszcze było dodawane? Chyba nie, chyba nie. To był tylko test do, do renderingu. No i słuchajcie, w ten sposób powstał obiekt, który wydaje mi się, że naprawdę ma sens. Teraz oczywiście kwestia wydrukowania tego w miarę szybkiego, więc jakaś pewnie większa dysza. Zobaczymy, zobaczymy, czy to w ogóle się spisze w realu. Można byłoby tutaj, słuchajcie, jeszcze pomyśleć o dwóch rzeczach. W tym momencie sobie uświadomiłem. To znaczy tablet czy wszelkie te urządzenia, które mają ekran dotykowy, dotykamy ręką, tak? Oczywiście ten, ten mini komputer, ten Yellow Box, YoloBox jest dosyć ciężki, bo to tak z kilogram myślę, że lekko waży, więc będziemy go dotykać i będziemy na nim operować ręką. Więc nie wiem, czy nie przydałyby się tutaj jeszcze, słuchajcie, jakieś, jakieś pady, które będą służyć za e, takie antypoślizgi, wiecie? Więc e, może właśnie zrobić tutaj no, z dwa milimetry na przykład jakąś piankę, e, taką antypoślizgową czy gumę. E, wtedy oczywiście również z tej strony to musi się pojawić, z tyłu. I myślę, że to chyba ma sens, bo bez tego może się to ślizgać. Również można byłoby się zastanowić, ale to wyjdzie w praniu, bo może również tutaj trzeba będzie coś dodać w tym miejscu. Ups, sorry. Tu, tu, tu. I tutaj dać na przykład jakieś też tam milimetrowe czy dwumilimetrowe pianki, które jeszcze mocniej chwycą ten, ten komputer w, w tym stojaku. Dobrze, i to wszystko. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Następny odcinek to pewnie kwestia druku, a później zobaczymy to już w realu, jak to się spisuje na naszym stole w warsztacie Domidrewno. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć.